Siemano, tutaj Headshot Killer i witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda trójki. Gram wraz z kolegą, no przedstaw się.
Dzień dobry.
No, ja gram F dwa tysiące z... Y, gdzie to się wchodzi? Aha. Z tym... Mm, z kobrą kolimatorem, chwytem przednim i tłumikiem dźwięku. On tak samo. No dobra, to dawaj. Jedziemy z nimi. Co tak ucichłeś?
Czekaj.
Lol. No. Chodź tu, gnido mała. O, ja nie mogę, to już po mnie. Po nim, znaczy się. Dobra. <clears throat> Chyba się rozłączył. Na chwilę. Iś. No to my jedziemy z nimi. Spocę na mikrofon trochę. Okej, już lepiej. O, nie, dobra, zabiłby mnie. Nie miałem szans. Wow, jakieś cinki? Czy mi się wydaje? Dobra, podniesiemy naszego kolegę. Wbijemy sobie na górę i będziemy ich stąd ściągać. O kurna. Myślałem, że się tamtego podniósł. Coś słyszałem od strony płotu. Dobrze słyszałem. Lol. Zabij go. Dobrze. Asysta. No, trzy do zera. What the hell? Dobra, już nie dałem rady. Podniesie mnie? No, dzięki bardzo. W dwa tysiące z tłumikiem spisuje się wręcz idealnie. O, kurde, pomyliłem. Kurde, nie ma nikt ammo drużynowe? Ma. Dlaczego ja tak mało mam? Mógłby ktoś jeszcze granaty wziąć dodatkowe. Pójdźmy sobie. O god, o mały włos. W tej grze chodzi, żeby sobie pomagać.
Halo?
No, jesteś.
No, włączyłem mikro.
Nag- no dobra, nagrywamy, wiesz.
Mhm. Spoko.
Wow, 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 wow. Dobra, uciekamy stąd. Wow, mycha mi coś. E, ktoś biegnie za mną.
Dalej szumi?
Nie, nie szumi już.
To dobrze.
No dobra, dawaj, dawaj.
Ale mikro i tak się przyda.
No przyda, przyda.
Ulecz.
Co?
Ulecz.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tu? To ty?
No.
Dobra. Kurde, amunicja mi się kończy powoli i trochę bym się też mógł podleczyć. Dobra, idziemy.
Tu mam jam.
Jakie staty? osiem do zera, no to ładnie mi idzie.
Ile? Osiem, cztery.
osiem do zera mam.
Ja mam dwa jeden. Mi tam wystarczy.
<laughs> No mi też by wystarczyło. Moich zabijasz? Czekaj, podniosę cię może.
To nie ja.
To nie ty?
Ja dalej żyję.
Kurde, ammo by się przydało. Wow! Kurczę, no ma ktoś amunicji. O, tu jest ten am ammo. Dawaj, jest.
Ziomek z naszej drużyny nam dał ammo.
No wiem, to dobrze, ja sobie nabieram.
Co?
Dobra, nabrałem już. Mogę iść do boju. Asy.
Nie ma umierania na mojej zmianie, żołnierzu.
Ty dziewięć do zera, ale mi idzie teraz.
No teraz tak.
Dobra, skupmy się na grze. trzydzieści pięć do siedmiu wygrywamy z nimi. Cieniasy jakieś. Koleś kampi, gratuluję kampienia kolego. Gratuluję kamperze zarąbany jeden. Kurde, kamp dalej, a daleko zajdziesz.
Kamp dalej.
Kurde, zaraz zginę, to polecę se do niego.
To ja...
Wow, dobra, zginąłem, może mi ktoś podniesie. O, podniósł mnie.
Ja zabiję S M trzysta dwadzieścia.
Dasz radę?
No tak, ale go nie widzę. Wiem, że jest na tym, ale nie widzę go po prostu.
Tam strze... Wow, dobra. Ile? jedenaście do zera. No to ładnie. A ty dwa do jednego, więc też dobrze ci idzie.
No w miarę.
Będzie asyst. O kurde, widziałem go. Dobra, jedenaście zero. Może być. Czekaj, ja teraz biorę snajpera. Już po nim. Weźmiemy sobie tutaj wyposażenie lunatę, czwórkę. O, dobra, żyję, żyję. A, granat! No dobra, było można się tego spodziewać. Nie miałem jak uciec.
Dobra, podniosłem cię.
No, dzięki, dzięki, kurde, znowu granat. O mały włos znowu. Dobra.
Podniosłem cię?
Nie, to nie mnie, ale ja żyję, bo podniosłeś mnie wcześniej.
Tak.
Kamper, kurde, zarąbany ten.
Uważaj, w plecy nam robią. Idę tam do nich rozwalić.
No, ja też.
Może sobie za chwilę ziba zrobimy, co?
No, możemy iść na Zibetałę zaraz.
Wow, ale mnie wykiwał koleś. Dobra, ten przede mną.
A, widzę cię, ale nie wiem, czy podniosę.
Nie, nie musisz, nie mu-, no, jak wbiłeś już tam, ja? To podnieś.
Nie, bo by mnie granatem zabili i ciebie też.
Dobra, dobra.
Bo tam rzucili.
Nie musisz. Dobra, ja sobie wezmę wyposażenie akces.
Sorry, ale się nie opłacało, bo i tak by nas zabili.
Nie no, spoko, spoko, przecież nie musiałeś. Dobra, mam snajperkę, tylko jeszcze raz tam się odrodzi dziad. O, mam. Eh, mam przy, z przygwożdżeniem. Dobra, snajperką to mi... O, jeszcze jeden tam jest grzyb.
Lol, dwanaście jeden masz staty.
Nie mogę go trafić, co za...
Ja trzy jeden.
Nie no, nie idzie, idzie ci dobrze, szczerze mówiąc. No nie mogę go trafić, co to jest? Kurde, idę na górę. Może teraz.
Zaraz cię podniosę. A.
Ja żyję.
Aha, to nie ciebie.
Jaki lol, no nie mogę...
A, bo potrzebuję apteczki, a teraz nie mam. Bo mam M trzysta dwadzieścia, jestem na torach.
Ja też jestem na torach.
No to... Aha, ale ty nie jesteś tu.
Jaki lol, no nie mogę go trafić. Mogłem lunetę ósemkę albo...
Potrzebuję medyka!
Ja nie jestem medykiem, więc...
No wiem.
No nie mogę, no co to jest?
Kogo nie możesz zabić?
Nie mogę trafić jakiegoś... Dobra, kij. Idziemy w pole. Jaki ja mam ten pistolet? Kurde, M dziewięć to będzie... Chociaż trafię kolesia i M dziewięć poprawię, to będzie, okej.
Wystarczy, że go zabijesz i weźmiesz jego.
No. Też racja.
Jeden raz zabijesz i tyle.
No lol. My sobie polecimy mawem i zobaczymy, gdzie kto... Kurde, jak nim się lata. Tak, jeżeli siedzą tam jeszcze. O, zniszczę im ten ich cały zarąbany zna. Kurde, oni tam siedzą. Ich strasznie dużo na tym dźwigu jest, bo widziałem mawem, jak podleciałem sobie.
Dobra, mam ich. A, zabili mnie już. Ale mi dobrze idzie.
Ile? pięć jeden, no, też bardzo dobrze.
pięć jeden. pięć dwa będę miał. Nie, ktoś mnie podniósł, no to lepiej. Ja potrzebuję trochę ammo, ale nie ma nikt.
Ja jestem tym, zwiadowcą. O kurde, zginę! Dziady z tego dźwigu. Czekaj, czekaj, ja mam...
Podniosłem cię. Nie, nie cię.
Nie, ja, ja... Dobra, wbijam do nich teraz, mają przerąbane. No chyba... O, podniósł mnie ktoś.
Podniosłem cię.
Dzięki. Czekaj, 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 oni tutaj...
Ja podnoszę wszystkich.
No to nabiję...
Nikt inny.
Kurde, jak ja to spudłowałem. Dobra, heada trafiłem kolesiowi. Jednego mamy.
Na razie mam sześć jeden staty, a ty?
Ile?
sześć jeden.
Ja trzynaście, jeden.
Też dobre.
No.
Na pewno lepsze ode mnie.
Nie no, ty też masz super. Dobra, dobra, czyli trzeba tylko już jednemu heada. Ja tam widziałem, że oni mają znacznik odrodzeń, to się muszę odradzać tam.
Dobra, mam go. Potrzebuję apteczkę, dwadzieścia pięć H P. Be-, jednak bez apteczki to jest katastrofa.
No masakra.
Mam dwadzieścia pięć H P i potrzebuję się uleczyć, bo zaraz mnie zabiją.
No, masakra bez apteki. A ten... Jak, jak ja go nie... Prosto w głowę przecież. Dobra, ja tam lecę do nich.
Mm, jakie masz staty?
Nie wiem, do dwóch teraz wiem.
trzynaście dwa, to ja siedem jeden.
No. To okej.
Na razie w porze mam staty. Najlepszych na pewno nie mam. Ale mogą być.
Ej, i już wymiotło ich stąd, nie ma ich tu.
Ale potrzebuję ammo, bo mam szesnaście. O, jest na tym ammo. O, muszę tam iść. Szybko, żeby mnie nie zabili.
Lol.
Potrzebuję ammo.
Lol, dobra, kto kampi, ten ma. Lol, tu jeszcze jeden koleś wbił. Dobra. O, i tak mi nic on chyba nie robi. Dobra, mniejsza z tym.
Dobra, mam ammo już. Wszystko naładowane.
To dobrze.
M trzysta dwadzieścia. Ale potrzebuję apteczki za chwilę. Będę potrzebował na pewno.
Dobra. Tam damy granata. Wow.
Lol, jestem najgorszy z naszej drużyny.
Ale siedem jeden to bardzo dobre staty, bo wynik masz yy, no mały. Ty, koś, kosimy szczerze.
Podniosłem cię.
Nie, ja żyję.
Aha, no to z naszej drużyny gościa.
No to dobrze.
Werewolf coś tam.
Lol, tu jest kolo chyba. Był.
No, tam, kampi, ale spoko. Po nim jest. Nie ma nikogo gdzieś tu. O, tu kampi. A, mam go. pięć H P, weź mnie ulecz.
Dobra, idę, idę, idę. Jesteś w tym budyneczku?
No, pięć H P, szybko.
Masz, kurde, biegnie ktoś tu, czekaj, ja go załatwię, spróbuję. A, załatwił już go ktoś. Masz. Nie, tam jeszcze ktoś jest, czekaj. No na tym dźwigu, kurde. Dobra.
Dzięki, ja najpierw się uleczę.
O, to ulecz się do stówki.
Bo mam staty osiem jeden i nie chcę je psuć.
No to nie psuj.
Dobra.
E, idź do tego where, where coś tam. To z naszej drużyny, bo tam go, tam jest ktoś, bo go widziałem, jak biegł między kontenerami.
Mhm.
Widziałem go z domku.
Lol.
Dobra, ty go zabiłeś.
No, zabiłem sobie go. Najlepiej to jest, y, gdy ten, widzisz kolesia, udajesz, że go nie widzisz, wi- naprawdę go widzisz, ale udajesz, że go nie widzisz, czyli uciekasz i prze- no i cofasz się i on myśli, że y, wpadnie i strzeli ci w plecy, a wcale tak nie jest.
Potrzebuję apteczki jeszcze. No, przejdziesz, przejdziesz, no. Weź mnie ten. Dobra.
Już, to nie ja, ale dobra.
Co, nie dziewią się?
Ja nie mogę, moja mama musiała wpaść teraz. No dobra, trudno, mniejsza z tym. Lol, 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 zginiemy, zginiemy, zginiemy wszyscy.
Potrzebuję apteczkę.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, trudno, mam tu gdzieś apteczkę. Dobra, potrzebuję też trochę ammo. Dobra.
O nie! Ja zginąłem, co za głupi ruch zrobiłem.
Apteczki już nie potrzebuję. Jakie masz staty?
szesnaście cztery chyba.
Cztery. No, ja mam dziesięć jeden.
No to dobrze.
No, szczerze, dobrze mi idzie. Dobrze, dobrze.
Ostatni był mój. No dobra.
Ale dobre miałem staty, no.
Nom, nom.
Fajna rywalizacja, szczerze.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Do zobaczenia.
W następnym odcinku.
Cześć.
Cześć.